Cześć, dzień dobry. Mam na imię Marta, witam Was na moim kanale i zapraszam Was na The End of the Year Book Tag, czyli pogadamy sobie o tym, jak zaplanowałam sobie tę końcówkę 2024. Zapraszam. Małe disclaimery na początku. Jeżeli jest dziwne światło, to dlatego, że słuchajcie, ja od 2 tygodni nie widziałam słońca i robię cokolwiek, żeby te filmy miały jakąkolwiek jakość, więc odpaliłam sobie lampkę z tyłu, odpaliłam sobie lampkę z przodu i zobaczymy. Zobaczymy, najwyżej będzie beznadziejnie. Możecie dać mi znać, jak się to ogląda, że tak powiem, w takim wydaniu. Jak będzie beznadziejnie, to po prostu będę kombinować dalej. A druga kwestia, jeśli ten film będzie miał dużo cięć, to też za to z góry przepraszam, ale od prawie 2 tygodni jestem chora i męczą mnie napady kaszlu, więc jeżeli jest cięcie, to albo zaczęłam się jąkać, albo zaczęłam wypluwać płuca. Natomiast bez zbędnego przedłużania myślę, że możemy przechodzić powoli do tego tagu. On się składa z 6 pytań. Ja mam bardzo profesjonalne notatki tutaj. I właśnie jakoś tam przybliżę Wam, jak będzie wyglądać ta moja końcówka 2024 roku i początek 2025 pod względem czytelniczym. I tak oto pierwsza kategoria, pierwsze pytanie. Rozpoczęte książki, które muszę dokończyć jeszcze w tym roku. Mi się wydaje, że to pytanie jest skierowane do osób, które tak, wiecie, rozgrzebują i czytają 28 książek naraz. Ja nie jestem taką osobą. Ja raczej jak książkę zacznę, to kończę ją we w miarę krótkim czasie, a jeśli nie kończę, no to dlatego, że nie mam zamiaru jej kończyć. Natomiast mam teraz zaczęte dwie książki. Jedną dosłownie zaczęłam dzisiaj rano i przeczytałam dosłownie jakieś, nie wiem, 30 stron, coś takiego. No, na 34 stronie jestem. Drugiej już trochę więcej, bo jestem na stronie 101. I są to po pierwsze Dom Drzwi. Jego właśnie przeczytałam około 100 stron. I kurczę, wiecie, w mojej głowie to miało być dla mnie coś takiego niesamowitego, co mnie porwie. Póki co jest dosyć drętwo. Także nie wiem, jeszcze w to idę, jeszcze będę to czytać. Wiecie, nie jest na tyle tragicznie, żebym rzuciła tą książką przez pokój, przez balkon, gdziekolwiek. Jeszcze w to idę, ale kurczę, gdzieś tam mija się to z moimi oczekiwaniami. A druga książka to są Niewysłuchani o śmierci samobójczej i tych, którzy pozostali. No, myślę, że tutaj tytuł i podtytuł bardzo obrazowo daje znać, o czym jest ta książka. Ta książka jest zbudowana w taki sposób, że jest tu 13 rozmów właśnie z osobami, które kogoś straciły w taki sposób. A po tych 13 rozmowach wydaje mi się, że tam będzie taka część ogólnie na temat samobójstwa, ogólnie na tego, co można zrobić, żeby pomóc osobie, która została po czymś takim. To, co mi się bardzo podoba w wydaniu tej książki i wydaje mi się, że to jest bardzo wartościowe po prostu, to tutaj na wklejce ten biały tekst, który widzicie, to jest takie 10 punktów, jak pomóc osobie po stracie kogoś bliskiego w wyniku samobójstwa. I są po prostu takie rady, jak pomagać, czego nie mówić, co mówić. Tak jak mówię, przeczytałam 30 parę stron tej książki, a robiła na mnie ogromne wrażenie. Ja nawet nie skończyłam jednej rozmowy jeszcze, a no, wydaje mi się, że to będzie książka, która gdzieś tam trafi do takiej mojej osobistej topki. Ciężko jest oceniać takie rzeczy, Ale jako że to nie jest historia autorek, tylko one opowiadają czyjąś historię i to raczej będę tutaj oceniać ich pracę, a nie same historie, które są tutaj przytoczone, żeby to było jasne. Także to są te dwie książki, które na pewno chcę skończyć w tym roku. Myślę, że na pewno je skończę, bo jeszcze mam 2 tygodnie, raczej w 2 tygodnie książki tej grubości przeczytam. Ja zwykle jednocześnie mam rozgrzebane maksymalnie 3 książki i to jest zawsze jedno audio i jedno do czytania, wiecie, jedna książka do czytania oczami i ewentualnie druga też do czytania oczami, wtedy zwykle jedna jest na papierze, druga na czytniku. W taki sposób jakoś sobie te książki dzielę, tak sobie tym rotuję, żeby po prostu, wiecie, no właśnie nie rozgrzebywać się w 10. Idziemy dalej. Z jaką książką planujesz zacząć 2025 rok? I słuchajcie, jest książka, o której ja zapomniałam, którą bardzo chciałam przeczytać, o której zapomniałam i ostatnio dużo osób gdzieś tutaj na BookTubie i ogólnie w Bookmediach ją pokazywało i jest to Pachinko. Pachinko, czyli to jest taka historia rodziny koreańskiej i z tego co wiem rozgrywa się właśnie w latach 30. XX wieku i to jest czas, kiedy Korea była pod japońską okupacją. Książka, która kiedyś, kiedyś bardzo mnie zainteresowała i jakoś tak o niej zapomniałam. Internet mi przypomniał, całe szczęście, tak więc to na pewno będzie jedna z pierwszych książek, które przeczytam w 2025. Być może nawet jedna z ostatnich, które przeczytam w 2024. Ale oczywiście jeszcze zależy wszystko od tego, jak mi się w ogóle to czytanie poukłada przez te 2 tygodnie, które pozostały do końca 2024 roku. Słuchajcie, dla mnie to jest... To mi się w głowie nie mieści. Tak mi minął ten rok. A ponoć im człowiek starszy, tym szybciej te lata mijają i przeraża mnie to. Słuchajcie, ja po prostu mrugnę i będę już wybierać swoją trumnę i miejsce na cmentarzu. Następna kategoria, czyli nowości, za które chcesz się zabrać jeszcze w tym roku. I mam tutaj taką książkę, której data premiery po prostu dla mnie wypadła idealnie. I jest to Rozdroże Kruków. Wiedźmin. Ten najnowszy Wiedźmin. Dlaczego ta data wypadła dla mnie idealnie? Bo ja po raz pierwszy, gdy czytałam Wiedźmina, to właśnie było w przerwie świątecznej, w domu. To właśnie była taka końcówka grudnia, początek stycznia, kiedy ja po raz pierwszy czytałam całą sagę. Po raz pierwszy czytałam całą sagę opowiadania i dla mnie ten czas taki świąteczny, on mi się bardzo, bardzo kojarzy właśnie z Wiedźminem. Zarówno z książkami, jak i z grą, bo wtedy też parę lat później, po tym jak już przeczytałam te książki, to sprawiliśmy sobie grę z bratem. Pamiętam, zrzuciliśmy się na jedną. <laughs> I po prostu graliśmy sobie też w tym okresie świątecznym, jak oboje byliśmy w domu rodzinnym. I dla mnie Wiedźmin, jakkolwiek abstrakcyjnie to nie zabrzmi, dla mnie Wiedźmin jest świąteczny, ok? Dla mnie Wiedźmin jest świąteczny, dlatego jeszcze tego nie przeczytałam, kupiłam to krótko po premierze, Ale czekam, czekam cierpliwie właśnie na ten świąteczny czas, żeby móc znowu przeczytać Wiedźmina po raz pierwszy w święta. Wow, bo to będę czytać po raz pierwszy i strasznie się cieszę i strasznie jestem na to podekscytowana. Teraz opowiem Wam o trzech książkach, które planuję przeczytać do końca 2024 roku. Jak sobie robiłam wczoraj tę kartkę i te notatki, no to już zawarłam tam niewysłuchanych, bo zaczęłam ich dzisiaj rano, dosłownie dzisiaj rano, wczoraj wieczorem jeszcze to było w strefie planów, ale kurczę, tak leżało, patrzyło na mnie i przegrałam. Tak więc to jest książka, którą na pewno skończę przez te 2 tygodnie, którą na pewno skończę jeszcze w grudniu. Natomiast oprócz tego są jeszcze dwie książki, które bardzo mnie gdzieś tam zainteresowały po tym, jak ludzie w internecie o nim mówią. I po pierwsze to są Wyznania z Tajfunów. Bardzo intryguje mnie ta książka. Fabuła polega na tym, że nauczycielka, której zmarła córka w wyniku wypadku, przychodzi do szkoły, wchodzi do klasy, żegna się, bo mówi, że już nie będzie tu pracować, ale tak na odchodne mówi, że ja wiem, że w tej śmierci mojej córki ktoś z Was maczał palce. Powoli, Marta, powoli. Maczał palce. I ponoć właśnie ta książka pokazuje nam mnóstwo perspektyw na jedno wydarzenie, pokazuje świetne portrety psychologiczne i bardzo generalnie mnie to zaintrygowało po tym, jak słuchałam o tym od różnych, różnych osób. I tą trzecią książką jest Ulica Dzieciństwa, Tove Ditlevsen. Nie mam pojęcia, czy dobrze przeczytałam to nazwisko, bo wiem, że w duńskim pisze się w jeden sposób, a czyta się zupełnie inaczej i to nie tylko nazwiska, tylko wszystko. Tak więc jeżeli ktoś tu jest, kto zna się na wymowie duńskich nazwisk, to będę wdzięczna, jeśli mnie poprawi. Ewentualnie po prostu sprawdzę to po nagrywaniu albo przy montażu tego filmu. Powinnam była zrobić to wcześniej, przyznaję się, mea culpa, nie zrobiłam tego. Ale wracając już do książki, to jest ponoć taka książka o dziewczynie, która dorasta w takich szemranych okolicach, w takiej gorszej części miasta, jeśli można to tak nazwać, i którą po prostu obserwujemy to, jak dorasta bardzo wcześnie, no bo sytuacja zmusza ją po prostu do tego, żeby stała się dorosła wcześniej niż być może dzieci powinny. Ja lubię takie historie. Wiecie, że ja lubię takie brudne historie, historie, gdzie po prostu idziemy za bohaterami przez rok, 2, 3, 10 i obserwujemy, jak ten brud, jak ta cała niesprawiedliwość i te wszystkie złe rzeczy oni przeżywają i jak to na nich wpływa. Tak więc myślę, że ta książka może mi się spodobać. Kolejna kategoria, czyli książka, która ma jeszcze szansę stać się moim ulubieńcem w tym roku. I tu w zasadzie mogę znowu opowiedzieć o tych samych trzech książkach, czyli Wyznaniach, Niewysłuchanych oraz właśnie Ulicy Dzieciństwa, bo wszystkie te książki intrygują mnie najbardziej. I jestem bardzo podekscytowana na to, żeby móc je czytać. Nie wiem, czy to jest najlepsze słowo, patrząc na to, o czym one wszystkie są. Tutaj mamy śmierć samobójczą, gdzie indziej mamy śmierć dziecka, a jeszcze gdzie indziej mamy dziecko dorastające na ulicy, więc nie wiem, czy słowo ekscytacja jest tutaj na miejscu. Natomiast bardzo mnie intrygują, bardzo mnie ciekawią i tak naprawdę myślę, że każda z tych trzech książek ma dużą szansę właśnie na to, żeby zostać jeszcze moim ulubieńcem, jeszcze w tym roku. I ostatnie pytanie, kategoria to są plany czytelnicze na 2025 rok. I szczerze powiedziawszy, 2025 rok mnie zaskoczył. To, że przyszedł tak szybko. Przeraża mnie to, jak szybko minął mi ten obecny rok, który zaraz się skończy i 2025 pewnie minie dokładnie tak samo szybko, jak nie szybciej. I potem 26 i 27. Niemniej jednak, jakie mam plany czytelnicze na 2025 rok? Po pierwsze Pachinko, o której już Wam zdążyłam opowiedzieć, ale nie będę tutaj mówić o konkretnych tytułach. To będzie jedyny konkretny tytuł, który Wam podam, natomiast bardziej chciałabym się skupić na tym, jak będę czytać w 2025 roku. I wypisałam sobie takie trzy punkty, które chciałabym zmienić w swoim podejściu do czytania, tak to nazwijmy. I pierwszy punkt to jest wyczytywać książki z domowej biblioteczki. Z tego, co mam tutaj, z tego, co mam tam, a czego nie widzicie. Jak sobie tak popatrzyłam, jakie książki czytałam w tym roku, tak miesiąc po miesiącu, to zauważyłam, że te książki papierowe, które mam, stanowią mniejszość tego, co ja czytam. Zwykle w miesiącu to jest jedna, może dwie papierowe książki i chciałabym to zmienić. Chciałabym to zmienić, chciałabym, żeby mniej więcej połowa tych książek, które czytam, była właśnie tutaj z moich domowych zbiorów i bardzo chciałabym, żeby ten rok 2025 właśnie był takim rokiem do wyczytywania tego, co mam. Zaczęłam sobie też robić taką listę książek, które właśnie chciałabym przeczytać w 2025 roku i robiąc ją, właśnie dałam sobie tak za zadanie, że połowa ma być tutaj, stąd, z tego pokoju. Zrobiłam tę listę, udało mi się i mam nadzieję, że uda mi się też to postanowienie. Ja raczej nie robię postanowień noworocznych, ale myślę, że tutaj będę to w takich kategoriach traktować. Mam nadzieję, że mi się to uda i że trzymajcie kciuki za mnie, bo wiecie, biblioteka i Legimi kuszą. Kuszą, kuszą, kuszą. Kolejny punkt, który sobie zapisałam, to jest więcej grubych książek. Znowu, jak patrzyłam sobie na to, co czytałam, to większość tak wpadała w ten taki zakres między 300 a 400 stron. Może między 250 a 400 stron. I bardzo chciałabym w tym roku czytać więcej książek, wiecie, potężnych, 800 stron. Bardzo chciałabym na przykład w przyszłym roku przeczytać, tu widzicie ledwo, ledwo, Hrabiego Monte Cristo. Bardzo chciałabym przeczytać Na południe od Brazos, bardzo chciałabym w końcu skończyć trylogię Licaniusa. Tak więc wiecie, chcę po prostu więcej takich wielkich, opasłych tomiszczy. Tak, wiem, to są książki, które się czyta tygodniami, ale gdzieś tam po prostu brakuje mi takiej wielkiej, ogromnej, nawet rozmiarowo historii, w którą mogłabym, wiecie, cała wsiąknąć i po prostu nawet tymi tygodniami o niej myśleć. Bardzo, bardzo mi tego brakuje, bo kiedyś, dawno, dawno temu czytałam tylko takie książki. No prawie tylko, wiecie, znaczna większość to właśnie była taka, takie, wiecie, cegły, takie, którymi można kogoś zabić. I ostatni punkt, o którym Wam opowiem, też trochę takie postanowienie, trochę taki element bucket list, taki, wiecie, do odhaczenia. I to jest książka po niderlandzku. Ja znam niderlandzki. Używam tego języka bardzo często, korzystam z niderlandzkiego, ale przeczytałam jedną książkę w moim życiu w tym języku. I to jakieś 4-5 lat temu. Znam angielski, książki po angielsku czytam. Znam polski, książki po polsku czytam. Znam niderlandzki i jakoś tak trochę po macoszemu traktuję ten język, przyznaję. I może w ramach takiej właśnie ciekawostki pokażę Wam parę książek po niderlandzku. I pierwszego w kolejności pokażę Wam Hobbita. Mam Hobbita po niderlandzku, z tym się wiąże fajna historia, ponieważ to jest książka, którą znalazłam na ulicy w Amsterdamie. Był wystawiony taki regał z rzeczami, które można zabierać i właśnie wśród książek był tam Hobbit. Strasznie podoba mi się ta okładka, bo są same krasnoludki. Czekajcie, tak żeby ostrość złapało. Bo są same krasnoludki, które patrzą na jakiegoś takiego jednego typa, który tym krasnoludkiem nie jest. Wszyscy wiemy, o kogo chodzi. Tak więc mam Hobbita i dalej mam już książki, które nie są tak znane. Mam po pierwsze Het Paneel van Vlaanderen. Próbowałam go czytać jakoś w listopadzie, ale gdzieś tam, kurczę, straciłam ten zapał i stwierdziłam, nie, w 2025 to zrobię. Po polsku to zostało wydane jako Szachownica flamandzka. Tak mi się wydaje. I to jest o jakimś obrazie, który skrywa w sobie zagadkę kryminalną. I trzecia książka, jaką mam, to jest Het Keukenhuis. Wydaje mi się, że jak szukałam tego po polsku, to było to wydane jako Dom Służących. I to ma być historia jakiejś irlandzkiej dziewczynki, która właśnie trafia na plantację, zapomniałam słowa, na plantację tabaki i która ma być tam służącą, tak mi się wydaje. Z tego, co się tam orientowałam już jakiś czas temu, mam nadzieję, że pamiętam dobrze. Także tak, to są takie moje trzy postanowienia noworoczne. Wyczytywać biblioteczkę, czytać więcej wielkich, grubych tomiszczy i przeczytać w końcu coś po niderlandzku, bo to jest aż wstyd. Wstyd. Znać język i z niego nie korzystać. Dla przyjemności. Żałosne. To już jest koniec tego filmu. Dajcie proszę znać, jakie Wy książki planujecie skończyć jeszcze w grudniu, jeszcze przed końcem roku. Ewentualnie dajcie znać, jakie macie plany czytelnicze, czy to konkretne tytuły, czy to właśnie tak jak w moim przypadku jakieś takie postanowienia na 2025 rok czytelnicze. Możecie też dać znać, tak jak poprosiłam na początku, co z tym światłem, bo tak jak mówię, kombinowałam, naprawdę kombinowałam. Przez chwilę nawet myślałam, żeby poukładać tu jakoś, poukładać, poustawiać to wszystko na jakoś tak, wiecie, fioletowo, żeby było funky. Dajcie znać, co myślicie o takim oświetleniu. W każdym razie, jeżeli jest ok, to zostawię, jeżeli nie jest ok, to będę kombinować dalej. Bardzo dziękuję tym, którzy dotrwali do tego momentu. Życzę Wam miłego dnia, nocy, wieczoru, kiedykolwiek to oglądacie i widzimy się następnym razem. Trzymajcie się.